Mieszkańcy kamienicy przy ulicy Dominikańskiej 9 w Sieradzu od lat walczą o podłączenie budynku do miejskiej sieci cieplnej. Mieszka w niej 9 rodzin. W większości to osoby starsze, dla których noszenie węgla po schodach jest bardzo uciążliwe.
Nie mogę dźwigać, bo ja mam astmę. Wiadra dźwigam, to wywidzę to i koniec. I nie mogę chodzić. No palić muszę i czad jest, no i nie wiem jak, no nie wiem, co robić.
Jak tylko tyle lat mieszkam, bo jestem sieradzanką od początku, tak cały czas tylko węgiel wnoszę. No, to tylko tyle mogę powiedzieć. Na okrągło węgiel. Jeśli odpoczynku nie ma. Przychodzi zima, to już człowiek chory jest.
Zresztą te schody też nam nie ułatwiają, bo są bardzo niewygodne do chodzenia. Są bardzo strome, są wąskie, gdzie po prostu nawet jak stopę stawiając, no damska stopa jest raczej małą stopą, więc cała się nie zawsze mieści, że tak powiem, tylko gdzieś tam obcas jeszcze może spaść. I trzeba też uważać, że w jednej ręce wiadro, w drugiej poręczy, żeby po prostu nie spaść.
Mieszkańcy batalię o podłączenie do miejskiej sieci cieplnej rozpoczęli 2 lata temu. Liczyli na to, że zostanie to zrobione podczas rewitalizacji sieradzkiej starówki. Ulica Dominikańska zyskała nową nawierzchnię i chodniki z granitowej kostki, nowe latarnie. Ogrzewania jednak nie podłączono. Janina Rosa kupiła czujkę dymową, bo boi się czadu.
Bo na pewno się boi, przecież ja mam cały czas czad. Ja uciekam, bo bym się udusiła.
Chyba z rok czy 2 lata temu tutaj straż pożarna u sąsiadki była, bo po prostu ulatniał się czad i się bała, małe dziecko miała po prostu i się bała. I to samo nas dotyczy.
Powodem niepodłączenia kamienicy do miejskiej sieci cieplnej był brak pieniędzy. Koszt inwestycji to 67 tysięcy złotych. Prezydent Jacek Walczak nie wykluczył, że uda się to zrobić w tym roku.
Ale to jest zależne nie w 100% od nas, bo pieniądze już mamy, ale od tego, czy ta rodzina, która nie jest, która tam mieszka, a która tworzy wspólnotę i która jest spoza naszej administracji, się zgodzi na przyłączenie.
Chodzi o Sławomira Ślęzaka, który wykupił swoje mieszkanie na własność. Dlatego sam musiałby pokryć koszty podłączenia go do miejskiego ogrzewania.
Nikt ze mną na ten temat nie rozmawiał. No, dlatego, że jestem zdziwiony taką sprawą.
Ale faktycznie byłby pan chętny, żeby podłączyć?
Oczywiście.
Pan Sławomir szacuje, że kosztowałoby go to nawet 15 tysięcy złotych. Nie chce jednak utrudniać życia sąsiadom. Liczy na to, że podczas kolejnego zebrania członków wspólnoty, czyli jego i przedstawicieli magistratu, ten temat będzie omawiany. Spotkanie ma się odbyć w połowie marca.